Uniwersum Silent Hill powstało 25 lat temu i regularnie jest rozbudowywane przez gry czy też filmy. W dzisiejszym materiale zabiorę Was na Ciche Wzgórza i opowiem Wam, czym było miejsce, w którym ludzie doświadczali koszmaru na jawie. Z góry dziękuję Wam za pozostawienie łapki i komentarza, bo to realnie pomaga w rozwoju kanału. Silent Hill to niewielkie fikcyjne miasteczko położone w USA, zlokalizowane w stanie Maine w Nowej Anglii. Otoczone jest przez gęste lasy, góry oraz jezioro Toluca, które nadaje mu dodatkowy element odizolowania. Silent Hill wyróżnia się także gęstą, wszechobecną mgłą, która sprawia, że miasto wydaje się być zawieszone między rzeczywistością a koszmarem. Mgła ta nie tylko ogranicza widoczność, ale w połączeniu z przerażającą ciszą i sporadycznymi dźwiękami kroków, wiatru czy syren potęguje uczucie niepokoju. Silent Hill jest zrujnowanym, opustoszałym miastem, zniszczonym przez nieznane wydarzenie, które wywołało opuszczenie większości jego mieszkańców. Ulice są puste, a budynki, choć kiedyś tętniły życiem, teraz stoją w ruinie, co daje wrażenie, że czas zatrzymał się tam na zawsze. Choć miasteczko wydaje się niezamieszkałe, jego ulice przemierzają niebezpieczne, groteskowe istoty, monstra, które są często interpretowane jako manifestacje psychicznych lęków i traum bohaterów. To właśnie te potwory, wraz z klaustrofobiczną budową lokacji, tworzą napięcie i poczucie osaczenia. Jednym z kluczowych elementów Silent Hill jest jego zdolność do odzwierciedlania wewnętrznych lęków i traum ludzi, którzy do niego trafiają. Miasteczko zdaje się ożywać w odpowiedzi na ich psychiczne obciążenia, przyjmując różne formy i przekształcając otoczenie w miejsce pełne koszmarów. Każda postać, która znajduje się w Silent Hill, staje przed własnymi demonami, a miasto samo w sobie działa jak zwierciadło ich wewnętrznych problemów. Najbardziej znanym przykładem tej psychologicznej grozy jest postać Jamesa Sunderlanda z gry Silent Hill 2. James przybywa do miasta, by odnaleźć swoją zmarłą żonę, ale zamiast tego konfrontuje się z potworami i zjawiskami, które symbolizują jego poczucie winy i wewnętrzny ból. Potwory takie jak Piramidogłowy, ikoniczny antagonistyczny potwór serii, są interpretowane jako personifikacje skrywanych emocji Jamesa, jego poczucia winy i pragnienia kary. Tajemnicza historia Silent Hill sięga czasów przed kolonizacją, gdy obszar ten był zamieszkiwany przez rdzennych Amerykanów. W wierzeniach lokalnych plemion miejsce to miało znaczenie rytualne, związane z kontaktem ze światem duchów. Później w XIX wieku nieopodal jeziora Toluca założono kolonię karną zwaną Cichym Wzgórzem i wybudowano tam duże więzienie i szpital psychiatryczny. Jednak prawdziwa groza zaczęła się wraz z działalnością kultu religijnego, który odegrał kluczową rolę w fabule niektórych gier. Zakon ten wierzył w przywołanie bóstwa o wielkiej mocy, które miało odrodzić świat poprzez zniszczenie obecnego porządku. Rytuały, ofiary i okultystyczne praktyki związane z tą grupą wpłynęły na miasteczko, przemieniając je w miejsce, które staje się przestrzenią koszmarów. Okultyzm i rytuały zakonu odcisnęły swoje piętno na Silent Hill, a rezultatem jest miasto, które stało się przejściem między światami.
Miejscem, w którym rzeczywistość i koszmary łączą się w jedno. Kolejnym niezwykle istotnym aspektem Silent Hill są jego alternatywne wymiary, często zwane innymi światami. Miasto może zmieniać się na oczach ludzi, którzy do niego trafiają. Zwykłe, choć mroczne ulice mogą nagle przeistoczyć się w piekielny krajobraz, wypełniony krwią, rdzą, ciałami i dziwacznymi konstrukcjami. Inny świat jest najmroczniejszą wersją rzeczywistości Silent Hill, w której koszmary są bardziej namacalne, a groza bardziej wyraźna. To właśnie w tym świecie bohaterowie stają twarzą w twarz z najgłębszymi lękami. Lokacja ta według założeń pełni rolę czyśćca i raczej nikt o zdrowych zmysłach nie chciałby tam trafić za życia. W mojej ocenie jest to jedno z najbardziej przerażających miejsc, jakie mogliśmy zobaczyć dotychczas w horrorach. Dajcie mi znać, co sądzicie o tym uniwersum i czy chcielibyście, abym opowiedział wam o nim coś więcej. Tymczasem do usłyszenia, cześć!